Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy filmik to będzie taki bardzo specyficzny materiał, w którym będę Wam mówić o moich perfumach, które ostatnio nosiłam do pracy. Nie będzie to taki typowy filmik jak do tej pory na kanale, w którym opowiadam o tym, jakie są to perfumy, je analizuję, ale raczej jak się czułam w tych perfumach, nosząc je ostatnio do biura. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj myślę o tych perfumach, to zapraszam Was do oglądania dalej. Na początek może kilka słów o specyfice mojej pracy. pierwszego września zaczęłam nową pracę. To jest praca, w której najczęściej na jednym piętrze przebywam z informatykami. Jest to korporacja, ale nie obowiązuje w niej dress code. To oznacza, że gdybym na siebie wylała pół butelki Angela i dodała do tego jeszcze mm, pół butelki Kenzo Jungle i weszła tak do biura, to nikt by na mnie nie zwrócił uwagi. Żadna brew by się nie podniosła, żadny nos by nie zapytał, co tutaj tak śmierdzi. To oznacza, że tak naprawdę do biura mogę ubierać się jak chcę i perfumować się czym chcę. Ale chciałam ten miesiąc poświęcić właśnie takim testom moich perfum do pracy, bo od mniej więcej dwóch lat pracuję praktycznie z, cały czas z domu i to był pierwszy taki dłuższy okres czasu, kiedy mogłam się pojawić w biurze na taki dłuższy czas, bo prawie miesiąc. Przez ten około miesiąc używałam do pracy około ośmiu zapachów. Pierwszym z nich był oczywiście mój ukochany Baiser Volé od Cartiera, czyli te perfumy. To są perfumy na mojej skórze bardzo zimne i liliowe. Lilie tutaj mamy w dwóch postaciach, mocno zielonej i mocno kwiatowej. Całość jest taka soczysta, ostra, zimna i przywołująca na myśl wnętrze kwiaciarni. Te perfumy uznałam za perfekcyjny zamiennik moich ukochanych perfum, których już nie produkują, czyli perfum od Balmain Ivoire. No i co się okazało? Te perfumy, kiedy nosiłam je do pracy we wrześniu, okazały się dla mnie za zimne. Do tej pory raczej używałam ich do biura w lecie i były one perfekcyjne. Ale teraz wydały mi się po prostu za zimne, zbyt mocno budujące dystans i zbyt takie może trochę nawet wyniosłe. Bardzo ciekawe wrażenie po tych perfumach i dlatego nosiłam je raczej rzadko tym razem do pracy. Dajcie mi znać, czy u Was też są takie perfumy, których używaliście bardzo chętnie i nagle okazało się, że są jakieś zbyt i właśnie zbyt są dla mnie te perfumy. Myślę jednak, że wrócę do nich latem. Tutaj taka ciekawostka, oglądałam u Kasi Miss Kate filmik, w którym mówiła ona o wersji Fresh Baiser Volé i zamówiłam sobie próbkę tego zapachu, żeby sprawdzić, czy będzie to też zapach dla mnie. I to jest zapach bardzo podobny do oryginału, choć może trochę delikatniejszy i bardziej kremowy, ale jednak ja zostanę przy tym, który jest taki bardziej ostry, świeży i chyba nie będę kupować wersji fresh, chociaż przyznaję, że jest ona też bardzo ładna. Jeżeli chodzi o skalę chłodu, to kolejny zapach jest dokładnie po przeciwnej stronie perfum od Cartiera, bo mowa o perfumach Salvatore Ferragamo Emozione, czyli moich top jeden w tym momencie perfum do pracy. To są perfumy kremowe i mówiłam o nich w tym filmiku. Dalej popieram te moje słowa z wtedy, czyli że przypominają mi one takie kremowe mydło Dove. Tak właśnie pachną te perfumy, ale na mnie. Przyjechała do mnie przyjaciółka i próbowała codziennie innego zapachu z mojej półki zapachowej i potem ja zgadywałam, które perfumy założyła na siebie. Nie zgadłam jednego zapachu. Emozione. Na niej ten zapach pachniał zupełnie inaczej niż na mnie. Bardziej słodko, bardziej puchato, puszysto. U mnie jest mniej słodko, bardziej kremowo, ale jednak te perfumy tak nagle się zmieniły, że na mnie i na niej pachniały zupełnie inaczej. Dalej jednak pięknie. To są perfumy, które odkryłam właśnie teraz i choć kiedyś ich używałam do pracy, to teraz wybrzmiewały mi we wrześniu zwłaszcza pięknie i kremowo i idealnie do pracy. Nie są zbyt zimne, są eleganckie, nie budują zbyt dużego dystansu. Perfekcyjne perfumy do tej mojej pracy, którą mam teraz. Kolejne perfumy i kolejne przepiękne perfumy, które bardzo mi się sprawdziły do pracy, czyli Accord Chic od Yves Rocher. To są perfumy już wycofane, więc raz jeszcze przepraszam za ich pokazywanie, ale możecie je jeszcze kupić na różnych aukcjach i na platformach z rzeczami z drugiej ręki, więc można je jeszcze gdzieś tam w internecie dorwać. Accord Chic to jest perfekcyjnie szykowny i taki klasyczny zapach, bardzo uniseksowy. Jest tam trochę pudru, ale takiego bardzo niesłodkiego, balsamicznego pudru, który sprawia, że te perfumy są neutralne i bardzo, bardzo eleganckie. Nie przechylają się one ani w stronę bardziej ciepłą, ani zimną, nie są ani bardzo kobiece, ani bardzo męskie. Takie perfekcyjne perfumy do pracy. Jednocześnie są to perfumy jakieś, bo mają one zawartość różnych słodkich kadzideł, ale nie są same w sobie słodkie, bo y, ten delikatny puder te ka- słodkie kadzidła delikatnie równoważy.
Dla mnie perfekcyjne do pracy i właśnie z takim zamiarem kupiłam je w ciemno, nie żałuję. Piękne perfumy, nie mam zapasu drugiego flakonika, jeżeli te się skończą, no to kupię coś innego, ale na razie będę ich z przyjemnością używać w pracy. Mam tutaj jeszcze jedne perfumy Yves Rocher, też niestety wycofane, ale też możecie je gdzieś dorwać jeszcze w internecie, czyli Moment de Bonheur. To był jedny z perfum, razem z perfumami L'Impératrice od Dolce and Gabbana i perfumami Opium od Yves Saint Laurent, od których zaczęła się tak naprawdę moja pasja perfumowa. Te perfumy ujęły mnie zieloną różą, ale taką, która jest różą inną niż ta róża Chloe, na mnie pachnącą przepięknie, świeżo, wiosennie, no i po prostu różanie. Te perfumy mnie zachwyciły, zużyłam kilka buteleczek i mam jeszcze jedną buteleczkę tego zapachu w zanadrzu. Używałam ich kiedyś dawno temu, kiedy zaczynałam swoją przygodę w korporacji, stricte do pracy. I postanowiłam ponowić tę próbę i znów używać ich do pracy, ale okazało się, że na mnie w tym momencie do pracy są troszkę zbyt infantylne, zbyt dziewczęce. Ciekawa sprawa, bo za kilkanaście dni kończę trzydzieści lat i nie wiem, czy to jakiś omen nade mną, że niektóre perfumy wydają mi się zbyt infantylne, bo właśnie takie mi się wydały Moment de Bonheur. Dalej są to piękne perfumy i dalej ich będę używać, ale raczej nie będę ich już używać do pracy, bo jakiś taki gust w ciągu tych mniej więcej sześciu siedmiu lat bardzo mi się zmienił i jednak już te perfumy za idealne do pracy nie uważam. Kolejne perfumy, co do których zmieniłam zdanie o ich wydźwięku, to perfumy Lovely od Sary Jessica Parker. Przepiękne kwiatowe perfumy, przepiękny bukiet kwiatów. Te perfumy nadal mi się niesamowicie podobają i kiedyś nosiłam je też bardzo mocno do pracy. Zużyłam w ogóle kilka takich właśnie buteleczek, bo są to naprawdę przepiękne perfumy. Ponowiłam próby noszenia ich do pracy i było dokładnie to samo, co z perfumami Moment de Bonheur, czyli te perfumy wydały mi się zbyt infantylne. To jest taki proces, który już kiedyś przeżyłam z perfumami L'Impératrice. Kiedyś te perfumy wydały mi się perfekcyjne i bardzo mocno ich używałam. Zużywałam prawie całe sto dwudziestopięcio chyba mililitrowe opakowanie. Ale dziś są to perfumy, które są dla mnie zbyt frywolne, zbyt infantylne, chociaż nadal uważam, że są to perfumy piękne, ale już tak chętnie ich nie używam.
Po prostu gust zmienił mi się w trakcie życia, no i właśnie w tym momencie dzisiejszym mojego życia mam takie, a nie inne odczucia co do tego zapachu. Tak samo jest właśnie z zapachem Lovely, który nadal będę na pewno mocno eksploatować, ale nie do pracy. Do pracy zostawiam sobie nieco inne, bardziej klasyczne, czy może bardziej nawet dojrzalsze perfumy. A jeżeli mowa o zapachach dojrzalszych, ale nadal kwiatowych, to stawkę zdecydowanie otwiera dla mnie Pleasures od Estée Lauder. Na początku zamówiłam ich próbkę i z tej próbki opisywałam Wam te perfumy, ale spodobały mi się na tyle, że kupiłam pełne opakowanie. To jest piękny, wspaniały bukiet kwiatów z wiodącą rolą lilaku, czyli bzu. Fakt, te perfumy są mocno kwiatowe, ale ja mam wrażenie, że ta kwiatowość jest taka dosyć dojrzała. Dziwne skojarzenie, ale jednak takie mam. Te perfumy są też bardzo mocne, więc uważajcie na nie, bo to nie są typowe perfumy kwiatowe, czy raczej perfumy bzowe, które raczej są troszkę słabsze zwykle, ale te są mocne i też mocno się na mojej skórze i długo utrzymują. Tutaj w tych perfumach jakoś tak infantylności nie zauważam. Zauważam za to taką klasykę, dojrzałą klasykę, która bardzo mi się podoba, bo połączenie kwiatów i takiej troszkę bardziej dojrzałej klasyki to jest to, czego aktualnie szukam w perfumach do pracy. I to właśnie dostaję w perfumach Estée Lauder. Na pewno będę je nosić, choć może nie tak często jak na przykład perfumy Emozione. Stawkę dojrzałych kwiatów, bardzo dziwna kategoria, zamyka u mnie do pracy Pure Poison od Diora. Jasne, te perfumy są po entej reformulacji i ich trwałość pozostawia naprawdę wiele do życzenia, ale jednak są to przepiękne kwiatowe perfumy z taką delikatną, dziwną nutką retro. Pamiętam, że pod filmikiem o tych perfumach ktoś napisał mi, że jest tam jakaś taka nutka, która go denerwuje. I ja wiem, która to jest nutka, bo też ją czuję na sobie, ale dla mnie ta nutka właśnie podbija wartość tych perfum. Bo to nie są perfumy białokwiatowo nudne, ale mają w sobie taką delikatną retro elegancję, która bardzo mi pasuje jako perfumy do pracy. I to jest kolejny zapach, który używałam, a nawet nadużywałam w ostatnim czasie, dlatego że mm, ostatnio też testowałam inne perfumy od Diora serii Poison, bo chciałabym o nich zrobić jakiś filmik i powiem Wam, że jednak mimo wszystko, mimo tych testów innych zapachów serii, Pure Poison jest w moim top. Ja wiem, że to nie są perfumy najgłośniejsze, najciekawiej złożone, najbardziej złożone, ale do mojego serca tym perfumom jest zdecydowanie najbliżej. I to są perfumy, które będę nosić na randki, na romantyczne wyjścia, No i do pracy, bo w tej roli sprawdzą się naprawdę świetnie. Mam też jedne perfumy, z którymi ostatnio nie mogę się rozstać i o których już też wspominałam w jednym z poprzednich filmików. A mowa tutaj o perfumach bardzo tanich, bo perfumach Tesori d'Oriente Vaniglia e Zenzero del Madagascar. I to są perfumy, które lubię nosić na każdą okazję, ale bardzo też lubię je nosić do pracy, kiedy mam taki mocno stresujący dzień i wiem, że będzie szybko, stresująco, dużo i na wczoraj. Bo te perfumy bardzo ciekawie mnie uspokajają, wprowadzają taką delikatnie, może nawet senną atmosferę i naprawdę zdecydowanie obniżają mi poziom stresu. Te perfumy to na mojej skórze ylang ylang i wanilia, ale głównie wanilia. Ten y, człon Zenzero, czyli imbir, na mojej skórze jakoś nie chce się pokazać. I to są perfumy piękne, choć nie jakieś skomplikowane, ale piękne, na mnie pachnące bardzo klasycznie, takim bardzo drogim balsamem do ciała. Używam ich dużo, zwłaszcza ostatnio, i używam ich też do pracy. I do pracy jak najbardziej też mi się sprawdziły. Nie są zbyt kobiece, nie są zbyt męskie, są perfekcyjnie wyważone i to są takie perfumy bez perfum, czyli właściwie one są bardziej pachnącym balsamem, który pachnie intensywnie i imitują po prostu taką czystą skórę, na którą nałożyliśmy balsam. Piękne perfumy i na pewno jeszcze długo i dużo będę je nosić w najbliższej przyszłości. I to tyle, jeżeli chodzi o perfumy, których ostatnio używałam do pracy. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, jeżeli do pracy chodzicie, a właściwie chodzicie do biura, to jakie najchętniej zapachy ze sobą nosicie do tego biura. Jeżeli zostajecie w domu i pracujecie z domu, to dajcie mi znać, czy są takie zapachy, których lubicie sobie użyć w trakcie pracy z domu. Napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam. Przypominam o możliwości zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarzy. Widzimy się już w kolejnych pachnących odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!